Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić serwer do samp do wersji 0.3d R2. A więc zaczynamy. Najpierw wchodzimy na stronę www.samp-mp.com/download php. I tak, i pobieramy ten tutaj plik. Ja zapiszę na pulpicie. No dobrze, plik nam się już ściągnął i teraz go musimy wypakować. Wypakowujemy go do jakiegoś folderu. Oczywiście trzeba ten folder utworzyć. GTA Multi. Ja sobie utworzyłem. I teraz te wszystkie pliki trzeba wypakować o tutaj. O tutaj. Dobrze. I jak już wypakowaliśmy, to trzeba pozmieniać ustawienia w serwerze. Oj. Change game, to gdzie jest tu recon password, to jest hasło admina. Ja tutaj dam ten. Tak, a hasło admina się wpisuje tak. I hasło. Max players to jest ilość graczy maksymalna, która może grać na serwerze. Max to jest 500. Port zostawiamy taki. Tutaj host game, no obojętnie jaki, to się wymyśla nazwę swoją. Tu gra ten game mode trzeba zmienić. Tak. I tu dalej się wszystko zostawia tak, jak jest. Trzeba teraz zapisać i odpalić sam serwer. A teraz pokażę wam, jak znaleźć, jak się dowiedzieć, jaki ma się IP. Wpisuje się CMD i tutaj IP config. I wtedy nam się coś takiego pokazuje. Nasz IP to jest tutaj o ten. O. Ten. I teraz trzeba włączyć GTA Sampa, czyli to tutaj. Ja jeszcze raz piszę, bo ja już ten serwer miałem. 6, 8.
I nam się pokazuje nasz serwer. I tutaj się naciska, żeby grać na nim. No i to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do widzenia.